Nie tak dawno, dawno temu dwóch przyjaciół, komentatorów esportowych, prowadziło dyskusję na temat meczu finałowego E S L Mistrzostw Polski.
No, muszę przyznać, że ten forsik Wisły bardzo mi się podoba.
No, tam bardzo fajnie Pączek na bananie zagrał. A pamiętasz, jak ci dałem banana? Smakował ci wtedy, co?
Jeszcze raz do tego wracasz? Ostatnio już z tego powodu musiałeś mi pięknie pucować autko.
Dobra, weź to. Ja jestem komentatorem roku, a nie ty. Co to będziesz mi gadał w ogóle?
Jak gość, który gra całe życie na strzałkach, może być komentatorem roku?
Panowie pokłócili się nie na żarty. Z ust Morgena padły nieprzyjemne słowa.
Wielki analityk, to ty zniszczyłeś Virtus Pro, a nie ja.
To nie była moja wina, to była wina klątwy i szczerze, wszyscy mówią, że to była klątwa auta, a moim zdaniem to była klątwa Morgena.
Kubik stwierdził, że już nigdy nie odezwie się do Morgena.
Już nigdy się do ciebie nie odezwę.
Kuba zdenerwowany wyszedł z areny i odjechał samochodem do domu. Jednak obaj bardzo szybko zdali sobie sprawę, że nie da się żyć bez najlepszego przyjaciela.
No nie wiem, oni jakże są blisko tej upragnionej nagrody.
Mimo że bardzo za sobą tęsknili, żaden z nich nie chciał pierwszy wyciągnąć ręki na zgodę. Minęły święta, minął Sylwester, a oni dalej się nie pogodzili. I już nigdy nie skomentowali razem żadnego meczu. Trzy dziurki w nosie i skończyło się.
Moi drodzy, jaki rok, taka opowieść wigilijna.
Ale nie martwcie się, nadchodzi dwa tysiące dwudziesty pierwszy i mamy nadzieję, że ten będzie dużo, dużo lepszy. W imieniu całej ekipy E S L Polska życzymy Wam wesołych świąt.